Akt wystrzałem tutaj raz jeszcze. Ino wszystkie gęby rozewrzeć, tak? Wyłączamy nagłośnienie. Przed pojedynkiem, tudzież bitwą odmawiał modlitwę. Być może ostatnią w życiu. Ach, już ci ino klapki spadły ze sceny drewniane. Gdzież tam dyrektor? Ależ teraz Krzyżak mu się zrewanżował. Nie po rycersku, ale skutecznie. Ach, dziobnął Krzyżaka w kulasę, ale na goleń bardzo dobrze ochroniła. Już ci cięcia. Ach, ramię odrąbał, odrąbał ramię. Daj mu jeszcze w czerep. Trzaśnij go w czerep. O, bardzo dobrze. Dycha jeszcze? Dycha. Ale czekaj, panie, weźmiem go do niewoli. Okup za życie zapłaci. Zwyciężył rycerz polski Bartosz herbu Rogala. A, widzę, że tutaj publiczności się spodobało żelanie. Panie, kulasy górne do środka, czerep, kulasy górne do góry, do góry, do góry i na boki, na boki, na boki. Czerep, panie, czerep, czerep trzeba włożyć. O, tak, i wciąż naszego gościa dla pani. Jako żywo. Bliża tutaj, bliża. Zapraszamy pana Artura tutaj do nas. No bliża tutaj, bliża. Gdzież jest pan Artur? Nie ma. Przebóg pewnie się raczy trunkiem o bursztynowym kolorze. Jako żywo. Pana Artura zapraszamy tutaj do nas. Małżonka w opałach. A, i inną już ma dziewczynę pan Artur? No nieźle, nieźle. Tak.
Uwaga! Strzelamy! Raz, dwa! Przeciągamy się! Witamy! Raz, dwa! Przeciągamy się! Uwaga, w drugą stronę. I miłujemy za Kogo nam się podoba? I szukamy, szukamy. I wuj. Postrzelony.
Nie znacie? Nie. <laughs> Nie? A ten mówi, że z Przerośli. A, z pochodzenia, a teraz gdzie żyje?
W Suwałkach.
A, to za miedzą. Suwałki niedługo będą dzielnicą Przerośli. No. O, właśnie, uwaga! Atak! Atak! Teraz naciera, no niesamowite. No i teraz pnięcie. Gdzie naszego wójta? Jest w Suwalszczaku, jest, jest, jest pan wójt, 1-0, zmiana pni. Zmiana pni, tak, nie damy się, my tutaj z Przerośli, tam jakieś Suwałki będą nam tu dokazywać. A, z pochodzenia to czemu zdradził? Pewnie baba z Suwałk, co? No, poszedł za babą. No, niesamowite. Ale nie, panie wójcie, bo już na wygranej pozycji od razu, tak do góry pałę. Nie, nie, tak skrzyżuję od razu, o. Uwaga, korbacze do ręki i poczynajcie. O, i już naciera na mamulkę, już naciera, ale zero, zero pardonu. Oj, proszę państwa, ależ wymiana trafień, mamulka też się rewanżuje, ale tam młoda naciera. Naciera na mamulkę. O, mamulka teraz trafiła, ale też mamulka trafiona. O, rety, i znowu trafiona. No i mamulka pada, mamulka pada. Uściskaj mocno mamulkę, uściskaj. O, właśnie. Zapraszamy bardzo serdecznie. Kto jeszcze chce?